Siódmy Festiwal Kuchni Regionalnej z wiśniowym smakiem, który odbył się dwudziestego pierwszego lipca, to kwintesencja imprez kulturalnych organizowanych w gminie Wiśniew. Wachlarz kulinarny produktów regionalnych z wisienką w tle, obowiązkowa polka wiśniewska, muzyka i taniec ludowy, niecodzienni goście na estradzie i wśród publiczności, gry, konkursy z nagrodami, mnóstwo uśmiechu i zabawy. Tak właśnie wyglądało niedzielne popołudnie spędzone przed budynkiem Urzędu Gminy. Festiwal rozpoczął się drugim biegiem ulicznym z wisienką w tle, którego wyniki przedstawiają się następująco. W kategorii szkół podstawowych w biegu na dystansie tysiąc dwieście metrów zwyciężyli wśród dziewcząt Marta Jurzyk i Kacper Jadczak wśród chłopców. W kategorii szkół gimnazjalnych na dystansie dwa tysiące czterysta metrów zwyciężyli Julia Maksymiuk oraz Krzysztof Borkowski. Z kolei w kategorii Open na dystansie trzy tysiące sześćset metrów pierwsze miejsce wśród kobiet zajęła Karolina Przestrzelska, zaś wśród mężczyzn Patryk Domagała. Organizatorzy ufundowali ponadto nagrodę dla najmłodszego uczestnika biegu, którym okazał się sześcioletni Aleksander Potocki z Myrchy.
Nieodłącznym elementem Festiwalu Kuchni Regionalnej z wiśniowym smakiem jest ceremonia zasypywania młodych wiśni na nalewkę. Nastąpiła ona po uroczystym otwarciu dokonanym przez wójta Krzysztofa Kryszczuka i jak co roku zebrała osobistości ze świata polityki, kultury i biznesu. W tym roku wiśnie zasypywali między innymi Krzysztof Tchórzewski i Krzysztof Borkowski, posłowie na Sejm R P, i starosta siedlecki Zygmunt Wielogórski. Ostatnią osobą, która zwieńczyła przygotowanie tegorocznej nalewki, był współgospodarz imprezy, wójt Krzysztof Kryszczuk. Same owoce pochodzą ze wszystkich miejscowości gminy Wiśniew i będą smakowane na przyszłorocznej edycji festiwalu. Nie oznacza to jednak, że nalewki to jedyne potrawy, które królują w Wiśniewie. Równą popularnością cieszy się konkurs na najlepszą potrawę, oczywiście z wisienką w tle. W tym roku wyniki przedstawiają się następująco. Pierwsze miejsce za kawę mrożoną z musem wiśniowym i bitą śmietaną zajęły panie z koła gospodyń wiejskich z Wólki Wiśniewskiej. Drugie miejsce zajęło koło gospodyń wiejskich z Twork za sakiewki schabowe z wiśniowym smakiem. Trzecie miejsce zajęła pani Halina Koszara za golonkę w piwie z wiśniami. Komisja konkursowa wyróżniła ponadto koło gospodyń wiejskich z Radomyśli za chleb wieloziarnisty z wiśnią na zakwasie naturalnym, a także koło gospodyń wiejskich z Bork-Paduch za schab duszony z wiśnią. To jednak nie wszystkie potrawy, jakie panowały w Wiśniewie tego dnia. Postanowiliśmy sprawdzić, co jeszcze cieszyło się popularnością wśród mieszkańców gminy.
A teraz czas, aby ich nagrodzić.
Nieodłącznym elementem dzisiejszego święta w Wiśniewie jest pokaz e, pięknych potraw, które przygotowały nam panie. E, drogie panie, skąd jesteście?
Zapraszamy panią Basię Chojecką do nas,
Jesteśmy ze Starych Oknin.
E, czy reprezentujecie jakieś koło gospodyń?
do nagradzania.
Tak, oczywiście jesteśmy z koła gospodyń wiejskich.
I jakie potrawy panie przygotowały dzisiaj dla tych wszystkich kupujących, tak? Bo tu można kupić, można również skosztować to wszystko.
Tak.
W tym roku przygotowałyśmy żeberka wieprzowe w sosie miodowo-wiśniowym. Przygotowałyśmy również karkówkę w sosie śmietanowo-wiśniowym, jak również pyszne drożdżowe bułeczki z wisienką.
No właśnie, wszystkie, wszystkie, wszystkie potrawy są z wisienką. E, które z potraw, e, że tak powiem, są najbardziej popularne tutaj wśród kupujących, wśród e, również zwiedzających?
Środkom finansowym, a mianowicie siódmy Festiwal Kuchni Regionalnej z Wiśniowym Smakiem został dofinansowany przez w Warszawie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynaście oraz dzięki sponsorom, czyli Międzygminnemu Bankowi Spółdzielczemu z
No na pewno najbardziej popularne są jakieś ciasta. Niemniej na pewno bardziej ciekawymi potrawami są mięsa, bo to coś innego. Potrafimy przygotowywać mięsa w jakiś tradycyjny sposób, a to jest coś nowego i co warto spróbować.
No właśnie, jest taki chyba taki miks, e, że tak powiem, czegoś powiedzmy o innym smaku ze słodką wiśnią, prawda?
oraz Państwiemu Zakładu Elektrycznego Zeltech. Bardzo Państwu serdecznie dziękujemy.
Tak, tak, tak. Naprawdę smaki są bardzo ciekawe i oryginalne.
Jako Magnes T V po raz pierwszy uczestniczyliśmy w tego typu imprezie odbywającej się w Wiśniewie. Przy tej okazji postanowiliśmy porozmawiać z dyrektorką Gminnego Ośrodka Kultury, panią Janiną Dołgich, o idei festiwalu, jak również sposobach wytwarzania nalewki.
W tym roku mamy już siódmą edycję Festiwalu Kuchni Regionalnej z wiśniowym smakiem. Na celu ten nasz festiwal ma promocję naszej gminy Wiśniew, zrzeszenie naszych kół gospodyń, których mamy dziesięć, i ten konkurs kulinarny to generalnie liczyliśmy na angażowanie tych kół gospodyń i ich twórczą taką inicjatywę w przygotowaniu potraw z wiśnią. Konkurs się rozwija. Pięć lat temu, jak przystąpiłam do realizacji tego programu, konkurs jest siódmy, ja jako organizator, współorganizator, bo organizatorem, inicjatorem jest gmina Wiśniew, Gminny Ośrodek Kultury jest współorganizatorem tej imprezy. Rozwijamy ten konkurs, zachęcając i promując naszą gminę w ten sposób, że zapraszamy inne grupy kulinarne, a w tym razem mamy Kochanówkę, taki zaścianek tutejszy z Siedlec. Mamy dwie osoby indywidualne, które zgłosiły się, i Dwór Mościbrody również jest zawsze naszym uczestnikiem naszych konkursów.
No właśnie, tutaj e, pani powiedziała, że jest ten konkurs kulinarny. Ja tutaj przechadzając się po tych stanowiskach, gdzie były potrawy bardzo smaczne zresztą, e, zauważyłem, że te wiśnie występują praktycznie wszędzie, prawda? Bo oczywiście em, no, sprawą oczywistą i chyba taką niepodlegającą dyskusji jest występowanie wiśni w różnego rodzaju ciastach, ale dzisiaj zobaczyłem wiśnie w różnego rodzaju mięsach. E, rozumiem, że panie ta, takiej również potrawy tutaj przygotowują.
Tak jak pan zauważył, tak właśnie jest. Nasze panie są tak twórcze kobiety i nawet jedno kolo ma taką nazwę, że z tej wiśni robią się, z wiśnią robią się różne dania. Od nalewek, od ciast i do dań z mięsem, z warzywami. W tym roku u nas jest gość w jury, przewodniczącym komisji jest pan Sorrentino, on jest z Włoch, no myślę, że ta nasza tradycja trochę będzie już przemieszczała się i za granicę naszego, naszej gminy, no i dalej na zachód. Jak powiedział przewodniczący powiatu, że chciałby wypić naszą wiśniówkę, naszą regionalną, nasz regionalny produkt gdzieś tam w Ameryce, żeby ona była z rzędu tak jak i Chopin. Bardzo pięknie on to powiedział, mi się to spodobało.
Tutaj również zaobserwowałem taką fajną część tej, tej uroczystości, tego dzisiejszego święta, jak taki rytualny, nie wiem, czy to dobre słowo, em, rytualne, y, a przynajmniej takie świąteczne e, drylowanie. Jest to jakaś tradycja, powiedzmy, która ma zagwarantować jakość e, tej wiśniówki?
Cały czas rozwijamy się jak w kulinarnej tej twórczości i rozwijamy się w programie naszym. I od ubiegłego roku zaprosiliśmy wszystkich sołtysów. Też chcemy w ten sposób wyrazić szacunek do tych ludzi, bo one działają społecznie i pokazać ich w, w ramach naszej imprezy. I dlatego zaprosiliśmy dwadzieścia siedem sołectw do drylowania.
Mhm.
Poza tym byli goście, którzy również drylowali, to tak nazywana kadra, w, grupa V I P-ów.
Bardzo, bardzo ciekawe stwierdzenie, muszę powiedzieć. A czy ma już pani, może tak y, troszeczkę sprowadzając naszą rozmowę na ton, na ton prywatny, em, czy pani sama tak już prywatnie również ma jakiś taki przepis na taką dobrą wiśniówkę?
Wiecie, ja wam powiem, że ja się kulinarią wiśniówką nie trudzę się. Moim zadaniem jest, co możliwe, to wszystko podciągnąć pod wiśniówkę. I nasze zespoły są ubrane właśnie, jeśli Państwo zauważyliście, w stroje czerwone. I to świadczy o kolorze nazwy Wiśniew. Wszystko, co pasuje do tej nazwy, jest w charakterze tego koloru.
Podsumowując, na skwerze przed Urzędem Gminy Wiśniew organizatorzy zapewnili wiele atrakcji. Około godziny dwudziestej drugiej niebo rozświetliły fajerwerki, tym samym kończąc siódmy Festiwal Kuchni Regionalnej. Kolejna edycja za rok.